Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj w New World porozmawiamy sobie o tym, jak zwiększyć jakość i ilość zbieranych przez nas surowców. Zapraszam do oglądania i zacznijmy sobie od setu. Do każdej profesji jest inny set. Ja tutaj się posłużę górnictwem akurat. I tutaj ten set daje nam wydajność górnika plus jeden i pół surowców podczas prac górniczych oraz e, zwiększa nasze szczęście górnika. Mamy szansę na znalezienie rzadkich przedmiotów podczas górnictwa i to daje nam, że tak powiem, każdy tu przedmiot to samo. No ważnym elementem jest też na pewno mieć, trzeba mieć dobry kilof i on również ma perki, które no, wspomagają nam zbieranie tych surowców. Tak samo siekierka, tak samo nóż, tak samo sierp i wędka dają nam te buffy do, do tego zbierania. Kolejną rzeczą na pewno ważną są też miksturki. Jest taka jedna jak potężna premia do biegłości. Ją możecie kupić na rynku, bo na starcie gry nie będziecie jej mogli zbyt szybko wytworzyć, bo musicie mieć tam większy level, jeżeli chodzi o profesję chyba co do inżynierii, więc no będziecie, w każdym razie to nie jest drogie, to chyba kosztuje tam z sześćdziesiąt golda. Jeżeli chcecie sobie tak po jednym kupować, to myślę, że na pewno będzie Was na to stać. I ta potężna premia do biegłości zwiększy nam ilość surowców zbieranych za pomocą narzędzi o piętnaście procent na trzydzieści minut, więc jest to yy, niezły buff. Tak samo mamy żywność co do profesji yy, i zwiększa nasze szczęście podczas żniw, na przykład taki pikantny pasztecik dwa tysiące punktów na czterdzieści minut. Ten efekt zastępuje wszystkie efekty szczęścia zapewniane przez inne przedmioty użytkowe. Gdy te efekty są aktywne, powoli odzyskujesz również zdrowie. I mamy różne żywności, pieczone warzywa z solą dają nam na przykład to samo, ale do górnictwa. Tak samo stek z niedźwiedzia z kapustą daje nam to do wyrębu. I cofnę się tutaj jeszcze do, do tego, bo spójrzcie na to, jak zobaczymy sobie na gogle górnika, czy, czy na wszystkie inne rzeczy, które tutaj mamy i one wszystkie są pod siłę. Co to znaczy? Jak sobie wejdziemy tutaj w cechy i dalibyśmy wszystko w siłę To zobaczcie na drugi podpunkt, który tutaj mamy i jest to dziesięć procent do szansy na znalezienie rzadkich przedmiotów podczas prac górniczych. Więc to jest też kolejna rzecz, kolejny buff, który nam to daje. I tak samo jest z innymi rzeczami, jak przykład zręczność daje nam to do skurowania, inteligencja daje nam to do żniw i tutaj nam to daje skupienie do rybołówstwa. No. Więc jeżeli chodzi tutaj w grze, to chyba omówiłem wszystko, może jeszcze poza jedną rzeczą. Jest jeszcze coś takiego, że możecie sobie odpalić, zagrać jakąś piosenkę i weźmy sobie, no powiedzmy, ekspert i obojętnie jaką piosenkę wybierzemy. Nie musi być to poziom ekspert, może być to oczywiście nowicjusz, czy ten profesjonalista. I tutaj macie takie coś jak efekty i macie coś takiego jak łaskawy los. Łaskawy los zwiększa wydajność podczas zbierania, czyli to jest kolejny buff, który nam daje do tego zbierania, czego byśmy tam sobie tylko zażyczyli. Więc jeżeli chodzi o to w grze, to chyba wyjaśniłem Wam wszystko. Chcę Wam teraz jeszcze pokazać jedną rzecz, która na pewno Wam ułatwi, ale to już pokażę Wam na pewnej stronie internetowej, która pomoże Wam w tym zbieraniu. No dobrze, to tutaj w grze się żegnam i widzimy się za chwilkę. Dobra, i jesteśmy po krótkiej chwili. Co jeszcze ważne zrobić? Wpisujecie sobie takie coś w Google jak New World Map. Wchodzicie sobie w pierwszą pozycję i mamy mapkę taką samą, jaką mamy w grze. I możemy sobie tutaj wybierać, co tylko chcemy. Ta mapka ułatwia nam, no niewątpliwie, szukanie wszystkich surowców. Wiele osób o tym nie wie. Wybraliśmy sobie tam jakieś drzewo, tak, i pokazuje nam ta cała mapka, gdzie tego drzewa po prostu możemy szukać. I nie chodzi tu tylko o surowce, bo na przykład również możemy sobie wybrać potwory, jakie chcemy gdzieś tam znaleźć. Tak samo na przykład chcemy, nie wiem, skórę z krowy, chociaż to jest akurat mało istotne, z czego tą skórę, no najważniejsze są po prostu te zwierzęta, z których to zbieramy. No i pokazuje nam, w jakich rejonach tą krowę możemy znaleźć. Więc ta stronka jest jak najbardziej przydatna. No i co? To tyle w tym materiale. Myślę, że jakoś Wam wyjaśniłem, w jaki sposób możecie zbierać sobie surowce w lepszy sposób. No dobrze, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Ja już Wam dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!